W nocy z dziewiątego na dziesiątego września rosyjskie drony naruszyły polską przestrzeń powietrzną. Kilka z nich zostało zestrzelonych, a wojsko potwierdziło, że były to głównie tak zwane drony Gerbera. Te konstrukcje są proste i tanie w produkcji, dzięki czemu mogą być wytwarzane masowo. Składają się ze styropianu, pianki, sklejki i drewna, mają rozpiętość skrzydeł około dwa i pięć dziesiątych metra, ważą około osiemnaście kilogramów, osiągają prędkość stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i zasięg do sześciuset kilometrów. Napędza je mały silnik spalinowy z drewnianym śmigłem. Zwykle pełnią rolę wabików, które mają przeciążać systemy obrony przeciwnika, choć Ukraińcy zauważyli już wersje z głowicami bojowymi i systemami rozpoznania. Produkowane są w Jełabudze w Tatarstanie, a media donosiły, że w proces montażu angażowane są nawet nastolatki. Według ukraińskich źródeł części do dronów mogą pochodzić z Chin, a także z Zachodu. W zdobytych egzemplarzach znajdowano podzespoły z U S A i Europy, mimo obowiązujących sankcji.